Każdy z nas przynajmniej raz w życiu zamówił scam. Czy to jakieś słuchawki, buty, telefony, człowieku, ładowarki, no jest tego cała masa. Dzisiaj właśnie tego typu produkty będę sprawdzał, czyli w głównej mierze skamy i podróby z AliExpress. Jak sami widzicie, trochę tego kupiłem, nie wiem ile na to wydałem, ale dosyć sporo. Zapytasz pewnie po co? No, żebyś ty chociażby nie musiał, nie? Zanim do tego przejdziemy, drogi widzu, zostaw w tym momencie łapę w górę oraz zasubskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco z każdym materiałem, który pojawia się właśnie na tym kanale. Jeżeli dobijecie tutaj jakąś fajną ilość łapek, to być może w przyszłości kupię droższe podróbki. Tak, aby sprawdzić, czy rzeczywiście te nawet droższe podróby są jakkolwiek zbliżone do oryginału. Tak tylko nadmienię, że kupowałem produkty, które albo były podobne do oryginałów, albo miały po prostu w tytule napisane, że jest to niby oryginalne, nie? Więc zacznijmy od pierwszego produktu i będą to, moi państwo, AirPodsy. Jak sami możecie zauważyć po ilustracji, no od razu wiadomo, że mamy tutaj styczność ze sprzętem Apple. Tylko że no <laughs> problem jest w tym, że to kosztowało grosze. Dobra, nasze słuchaweczki są już odfoliowane, teraz otwieramy. Tak się prezentuje <laughs> nasze etui na nasze super chińskie AirPodsy. Czy coś tutaj mamy poza tym? Mamy jeszcze kabelek ładujący. Spoko, fajnie. Wszystko jest w takiej folii, w ogóle dziwne kolorki, pomarańczowy i niebieski. No dobra, odfoliuję to. Kurde, jak to wszystko jest zabezpieczone, chłopie, nie? Szczerze mówiąc, na pierwszy rzut oka po rozpakowaniu, no powiedziałbym, że ktoś ma AirPodsy, z tym, że no samo w sobie etui jest mniejsze i zaraz wam to udowodnię, bo porównamy sobie z moimi AirPodsami, tylko że oryginalnymi. Co się wydarzy, gdy je otworzę? Okej. Pojawiają nam się słuchaweczki i no one są dosyć dziwne. One imitują, jak sami widzicie, AirPodsy, ale no nie wyglądają jak prawdziwe AirPodsy. Czy jak leżą w uchu? Sprawdźmy. O kurde, to nie jest w ogóle dla mnie, halo. Ty, one by mi wypadły w trzy sekundy. Ja je założyłem i pato. W ogóle się nie trzymają, w ogóle. Ja nie wiem, kto ma tak wielkie uszy, żeby te AirPodsy trzymały mu się dobrze. O, ale był dźwięk, więc skoro mam już je włożone, to może próbujmy sobie je połączyć z moim telefonikiem. Dobra, ja nie wiem, jak je zesparować. Dobra, przycisk tylni. Ej, ale jaki głośny jest w ogóle ten przycisk, nie? Uwaga, połączyły się słuchawy, więc puszczę sobie teraz muzę. Działają! Musicie mi uwierzyć, to nie wiem, mogę wam puścić tutaj do mikrofonu. Czemu przestały działać? Czemu one się nagle rozłączyły? Dopiero co je podłączyłem. Dziwne, czekajcie, jeszcze raz. Leci muzyka, ale na jedną słuchawkę w tym momencie. Czemu tak jest? <laughs> Nie mam pojęcia. Dobra, ja nie wiem, ja nie wiem. Nie wiem, o co chodzi, ale te słuchawki się rozłączają, podłączają w kółko. Nie da się w nich słuchać muzyki. Przez chwilę posłuchałem. Myślę, że chwila testu y, powinna wystarczyć tym słuchawkom. No generalnie jakość dźwięku nie powala, no ale wiadomo, to są słuchawki za osiemnaście złotych. Włożyłem do etui.
I zaczęły same grać, a one były przed chwilą rozłączone. Dobra, to jest shit, nie? No ale w sumie czego ja się spodziewałem? W końcu to podróby AirPodsów i to tanie podróby AirPodsów. Więc teraz weźmiemy moje prawdziwe AirPodsy i <laughs> o kurde, ty! Musicie mi uwierzyć na słowo, ale waga obu tych słuchawek no jest dosyć mocno zróżnicowana. Pierwsze, na co możecie zwrócić uwagę, to wielkość. No, oryginalne AirPodsy są po prostu dłuższe, są takie węższe. No widać to na pierwszy rzut oka, że coś jest nie tak. Po otwarciu, nie no, po otwarciu mamy całkiem co innego. Ja mam AirPodsy Pro, więc one będą tak czy siak się różnić, ale no macie tutaj porównanie, które wydaje mi się, że dosyć dosadnie pokazuje, z czym mamy do czynienia. Co ja zrobię z takimi słuchawkami? Dobre pytanie. Dobra, przyszedł czas w takim razie na kolejną rzecz i jest to, moi drodzy, oryginalny portfel do iPhone'a. Tak zwany wallet chyba, tak to się mówi? Tak. Skórzany wallet do naszego telefoniku. No tutaj niestety nie mam wam jak porównać do oryginalnego, bo nie wiem, kto kupuje coś takiego. W sensie ja bym się rył, że mi się to po prostu odczepi i odpadnie i zgubię karty czy hajs, no wiecie, o co chodzi, nie? Ale tutaj mamy sytuację, w której, no jak sami widzicie, opakowanie wygląda chyba jak oryginalne, nie jestem pewien, ale kupiłem to ze względu na to, że oferta nazywała się, że jest to oryginalny produkt oraz, no jak sami widzicie, mamy no niby oryginalne opakowanie. My sobie to wysuwamy i naszym oczom pokazuje się portfelik. W sumie się nie pokazuje, bo on jest cały zafoliowany, więc może go wyciągnijmy i uuu, powiem wam, że chyba bym pomyślał, że to jest oryginalne, bo w dotyku jest naprawdę wykonane z dobrych materiałów, w sensie jakaś ekoskóra, nie wiem, co to jest, ale no nieźle. Nawet mamy tutaj, patrzcie, takie strzałeczki, które by sugerowały, że to jest oryginał, bo jak wiecie, w opakowaniach Apple jest taki właśnie design. No i co? No i <laughs> w zasadzie to tyle. Nic więcej tutaj w opakowaniu nie mamy, no bo oczywiście no, tu chodzi o sam portfelik, więc wypadałoby sprawdzić, czy on zadziała z moim iPhone'em. Uwaga! Ledwo, ale no kurczę, można powiedzieć, że zadziałał i patrzcie, on się normalnie trzyma, ty! Nie spada. Ty, ale on naprawdę mocno się trzyma. Jak na podróbę, która kosztowała dwadzieścia dwa złote, trzyma się naprawdę elegancko. Tylko czy ja bym z tego korzystał? Nadal wydaje mi się, że nie. Bo jak już wcześniej wam mówiłem, no trochę przypałowa rzecz, ale designersko spoko wygląda. Ładnie się prezentuje ten produkt na tym telefonie, nie? Nie wiem za bardzo, co mam powiedzieć o tym produkcie, bo niestety nie mamy oryginału. Jak za dwadzieścia złotych spoko, ale no jest to straszna podróbka, w sensie okropna. Nie kupujcie fejków, serio, bo to bez sensu. Dobra, odejdźmy od firmy Apple, bo jeszcze trochę tych produktów mam i teraz zajmiemy się dosyć ciekawym tematem. A chodzi tutaj o masową Pamięć do telefonu, komputera, laptopa, no do czegokolwiek chcecie, nie? I mamy tutaj na przykład y, mistrza opłacalności, czyli dysk Lenovo S S D Portable sto dwadzieścia osiem terabajtów. Czy wy to słyszycie, co ja właśnie teraz powiedziałem? Ten dysk ma niby sto dwadzieścia osiem terabajtów. Otworzę go wam i wam pokażę, jak on się prezentuje. Tak, taki dysk, malutki. Tu nawet nie ma upchanego S S D ka, ani, no nie ma szans w ogóle. Nie ma szans zdobyć taką pamięć w tak małym urządzeniu. Kolejną rzeczą będzie pendrive i ten pendrive według producenta ma szesnaście terabajtów, jeżeli się nie mylę. No tutaj nie macie napisane na samym nim, ale tutaj jak się wczytacie, to są informacje, ile właśnie to cacuszko powinno mieć pamięci. Dodatkowo do tego pendrive'a mieliśmy też takie yy, wejścia na typu C i na micro U S B do telefonu czy coś. Ma sensu generalnie, bo ten pendrive nie ma tyle pamięci, ile mówi producent, żeby była jasność. Zaraz wam to pokażę. No i na sam koniec mamy małą kartę z adapterem, która niby ma dwa terabajty. I szczerze wam powiem, ta karta może mieć dwa terabajty, ale obawiałbym się o swoje pliki, które właśnie na tej karcie bym dał. A więc tak, wszystkie produkty, które widzicie teraz na stole, są skamem. Dlaczego? Ten dysk, który niby ma sto dwadzieścia osiem terabajtów, ma w rzeczywistości tylko dwa. Ten pendrive, który ma niby szesnaście terabajtów, też ma tylko dwa terabajty pamięci. Skąd to wiem? Bo sprawdzałem. Podpięto przed odcinkiem do kompa, żeby sprawdzić po prostu, czy to rzeczywiście działa. No i jak wepniecie sobie te dwa urządzenia po raz pierwszy do kompa, to normalnie będzie wam pokazywać, że to ma sto dwadzieścia osiem terabajtów, a to ma szesnaście. Tym, że jeżeli je sformatujecie, ale nie tak po prostu przez mój komputer, tylko za pomocą C M D i komend, to okaże się, że po formacie po prostu pokazuje się ich prawdziwa wartość. Czyli panowie Chińczycy są po prostu dobrzy w komputery i kłamią, że niby jest taka pamięć, bo po prostu oni to tak wpisali, nie? A co do tej karty, wydaje mi się, że ona rzeczywiście może mieć dwa terabajty, bo uważam, uwaga, że w tych urządzeniach właśnie znajdują się takie karty. I tak, otworzymy sobie to, żeby to sprawdzić. Chłopie, ja warsztat powinienem otworzyć, nie? <laughs> Nie, nie warsztat, serwis, co ja gadam. Zanim to rozwalę, taka szybka informacja. Nikomu bym tego nie dał, bo no, przechowywanie na tego typu tanich dyskach wiąże się po prostu z utratą danych. Dodatkowo próbowałem to zwrócić, serio, napisałem na to oświadczenie, wysłałem do AliExpress, oni mieli to w dupie, anulowali. Więc skoro i tak nie odzyskam pieniędzy, to po prostu sobie to teraz rozzbroimy i miejmy nadzieję, że nam się to uda. W sumie nawet nie wiem, jak się za to zabrać, ale ja to rozwalę, jak barbarzyńca, bez kitu. Jak sami widzicie, już powoli się to poddaje, więc teraz trzeba to, o, wyciągnąć. Ej, ja chciałbym, żebym się mylił, ale się nie myliłem. Ej, dobra, jestem w turbo szoku, nie? Patrzcie, jaką macie konstrukcję w dysku za osiemdziesiąt złotych Z pojemnością sto dwadzieścia osiem terabajtów. Mamy tutaj po prostu kartę, taką jak do telefonu. O, wyjąłem ją. sto dwadzieścia osiem terabajtów, które nawet nie jest podpisane w żaden sposób. Więc za to zapłaciłem osiem dych. Aż nie wierzę. A wiecie, co jest najlepsze? Że tutaj mamy napisane Portable S S D, tak jakby tu rzeczywiście był dysk S S D, a prawdziwy dysk S S D jest takiej wielkości. To sobie to porównajcie, nie? Wydaje mi się, że Chińczyków coś takiego kosztuje dosłownie grosze. Mają przebitkę na tym kilka tysięcy procent. Bez kitu. Jeszcze w hurcie? Hopie. Ale dobra, to nie koniec. Mamy jeszcze pendrive'a, którego sobie też tutaj rozwalimy całego, wybebeszymy. Tutaj poszło szybciej. <laughs> I podobnie jak w tym dysku mamy tutaj kartę. Tylko że tutaj nie mamy ją zaklejoną klejem, tylko jakimś takim papierkiem. Wiecie, co mnie najbardziej przeraża w ogóle w tym? Że ja to kupiłem specjalnie do filmu, jakby ze świadomością tego, że to scam, a na takich aukcjach, jak sobie zobaczycie y, opinie, to ludzie są normalnie zadowoleni, nie? Patrzcie, to jest nasza karta dwa terabajty, która robiła za szesnaście. Czy jest tutaj więcej co dodawać? Myślę, że nie, dlatego nie ma sensu sprawdzać na przykład pojemności tej karty, bo ta karta będzie miała w rzeczywistości dwa terabajty, tak jak te wyjęte z tych urządzeń. Tech Shark to ja, nie? Naprawdę, ale żem teraz człowieku, człowieku. Mógłbym powiedzieć, że największe skamy już za nami, ale oglądajcie <laughs> dalej, bo to nie koniec. Teraz przejdziemy do czegoś lightowego i znowu wrócimy, słuchajcie, do sprzętu Apple. Czemu tutaj jest głównie Apple? Bo to jest najczęściej, zauważyłem, podrabiany produkt. I teraz mam na przykład ładowareczkę do iPhone'a, która jest w takim oto opakowaniu i no wygląda jak oryginalna, bo no jakby wszystko, co tutaj kupiłem, wygląda na oryginalne. I na pierwszy rzut oka śmiało bym powiedział, że no mamy styczność z oryginalnym produktem, zwłaszcza że te kabelki, w sumie nie wiem jak teraz, ale wydaje mi się, że dalej są właśnie w taki sposób pakowane, nie? Mamy tutaj Lightning typu C. I no tak się prezentuje w całej okazałości ta ładowareczka. A tutaj mam oryginalną. Szczerze mówiąc, na pierwszy rzut oka nie ma szans, aby rozpoznać te ładowarki. Napisami bym rozpoznał, bo jak sami widzicie, tutaj macie logo Apple, a na tej z Chin nie macie tego loga, nie? Więc no tylko jedynie po tym, bo sama budowa w sobie, ej no jeden w jeden. Autentycznie. Wiecie jeszcze jaką różnicę dostrzegłem? Że ta z Chin jest po prostu ultra leciutka, a ta moja... Nie chcę, żeby to tak wybrzmiało, no ale czuć produkt premium, po prostu, nie? Że wiecie, jest cięższe, więc no wiadomo, ma to coś w sobie. W sensie ma chociażby pewnie szybkie ładowanie, bo wątpię, że to takie szybkie ładowanie posiada. Myślę, że o tych ładowarkach nie ma co więcej gadać, bo w sumie nawet ja pewnie gdzieś bym znalazł fejkowe kable do iPhone'a, jakieś kupywane na szybko na stacji, w trasie czy coś, więc tutaj akurat to jest normalne. I jeszcze za tą cenę to kosztowało dwadzieścia jeden złotych. Hello. Dobra, żeby mi się nie pomieszało, gdzie ta fejkowa? Dobra, tą tak nie rzucę.
Dobra, kolejny produkt to będzie, słuchajcie, Magic Mouse, a w zasadzie <laughs> Touch Mouse, czyli podróba myszki do Maca. Touch Mouse, człowieku. Otwieramy sobie ją i zobaczymy, jak ona w ogóle się prezentuje. Uuu, jak zapakowana, człowieku. Okej, już wypadła. Nieważne. Ważne jest to, czy ona w ogóle wygląda, ty, na pierwszy rzut oka. O Jezu! Ale tandeta, pa! Jaki chamski plastik. Nie wiem, czy ta kamera to odda, ale to wszystko to jest taki plastik. Plastik is fantastic. Czuć tą tandetę, nie? Autentycznie. Wy to widzicie, no wiadomo, z tej strony tego nie będzie tak widać, ale z tej... Chłopie. A wiecie, co jest najlepsze? Że ta myszka jest nazwana oryginalna, oficjalna mysz bezprzewodowa Apple. Masakra, serio. Ten badziew kosztował mnie pięćdziesiąt dwa złote. No i wypadałoby go porównać. Nie, no tutaj nie ma w ogóle... Ja nie wiem, czy ja chcę wam to pokazywać, bo to człowieku. Patrzcie sobie na spód. Od razu rażące logo Apple, napisy. No i samo wykonanie. To jest metal. My tu mamy metal z tyłu. Tutaj, tutaj jest plastik i to taki najgorszej jakości. Patrzcie, jak działa oryginalna, jaki ma klik oryginalna. Okej. A taki ma podróba. Masakra. Nie ma sensu, żebym podłączał ją pod Maca, ale patrzcie, uruchomiłem obie właśnie w tym momencie. Jedna się świeci, a druga nie. No i ogólnie widać, że to podróba chociażby po braku logówki jabłuszka, nie? Kurde, chciałbym zwrócić wszystkie te produkty, ale AliExpress ma jakąś porąbaną, człowieku, politykę, nie? I wydaje mi się, że niestety ta myszka będzie musiała gdzieś zostać ze mną w szafie głęboko na dole. Zostawcie łapę w górę, bo wydaję siano po to, żebyście wy nie musieli. Dlatego idealną rekompensatą dla mnie byłaby tu łapeczka. I wtedy będę kupywał więcej takich głupich produktów. W sensie, no może nie głupich, bo jak ktoś by chciał naprawdę podróbę, znaczy ja nie pochwalam, ale rozumiem jakby czemu ludzie kupują podróbki. Jak sami widzicie po tych produktach, no kupywałem te jedne z tańszych, a w następnym odcinku mogę już kupić droższe podróby. Po co? Żebyście wy nie musieli, to bardzo proste, tak? Ja wydam kasę, ty nie musisz, a zobaczysz. Będziesz wiedział, na co uważać, hopie. Rozumiesz? Zaraz przejdziemy do naprawdę mocnego bangera, ale jeszcze przed tym mamy tutaj, słuchajcie, smartwatch. I jakby co z tym smartwatchem jest nie tak? Ogólnie nic, bo nie nazywa się to ani Apple Watch, ani nigdzie nie było to promowane. Wiadomo, jest tam napisane po prostu w aukcji, że możemy to podłączyć z iPhone'em i z Androidem, ale nie było tutaj mowy, że to jest Apple Watch. I dlaczego to kupiłem, skoro to są skamy i podróbki z AliExpress? No proszę państwa, po otwarciu pudełka dojrzymy tutaj podróbę Właśnie Apple Watcha. Proszę bardzo. O, czekajcie, zdejmę wam folikę. Niby smartwatch, ale Apple Watch. Tego jestem naprawdę ciekawy, bo to jest już, wiecie, urządzenie. No i to możemy rzeczywiście odpalić i przetestować, a dodatkowo porównać. Wiadomo, w zestawie mamy tutaj chyba ładowareczkę do tego czegoś, no i paseczki. Więc ja to wszystko sobie teraz zaaplikuję i zrobimy pierwsze odpalenie. Udało się, proszę państwa, mamy Apple Watcha. Jeszcze bez uruchamiania sprawdźmy te dwa zegarki. Z tym białym paskiem jest oryginał, z tym czarnym podróbka, wiadomo. No na pierwszy rzut oka, szczerze mówiąc, jeden w jeden. Serio. Z tego co widzę, układ przycisków y, jest w innym miejscu, ale to może być właśnie spowodowane tym, że są to jakby inne serie zegarków. Znaczy, sorry, to, to nie jest Apple Watch, tak? No właśnie. Uruchommy go i zobaczmy, co nas tutaj przywita. Przytrzymuję przycisk, jedyny jaki tu jest. Hello! <laughs> O nie, o nie. Okej, czyli to jest zegarek z Androidem. U, jak głośno działa, słyszycie? No i co? W nazwie nie ma nigdzie, że to jest Apple Watch, a menu mamy jak z Apple Watcha, bez kitu. Ale to nie działa jak Apple Watch. W sensie, patrzcie to. Mega, mega nieprzyjemnie. W sensie tak laguje. No w ogóle to nie jest ten jakby, to nie jest ten uczuć, nie? Patrzcie, jak to działa w normalnym zegarku, człowieku. Ja musnę i to po prostu leci, zapierdziela, nie? I mogę sobie kliknąć i pa, od razu. No a w tym drugim, jak sami widzieliście, mega klapa, nie? Ale teraz zrobimy test na ręce i sprawdzimy, jak bardzo na ręce będzie to przypominać Apple Watcha, nie? Wyglądam teraz, człowieku, jak wiesz, boss. Tak to się prezentuje. Szczerze, gdyby nie te paski, że biały to jest oryginał, a czarny to nie, totalnie bym ich nie rozpoznał. Nie ma szans. No sami spójrzcie, to jest dosłownie to samo, nie? Tylko że to kosztuje dwa koła, a to kosztuje czterdzieści złotych. I nawet jak sobie spojrzycie z tyłu, to ma te wszystkie radary i w ogóle czujniki porąbane. Czy kupiłbym? No kupiłem, więc to jakby... Czy bym używał? Oczywiście, że nie. Ja chyba mam za grubą łapę na taki mały zegareczek. Ja to bym potrzebował koperta, człowieku, pięćdziesiąt, wiesz o co chodzi. Diesel, wielki. <laughs> Zbliżamy się powoli do końca i teraz przyszedł, proszę państwa, czas na największy scam w tym filmie. Albo może drugi największy scam, albo pierwszy. To już w zależności jak wy uważacie, możecie napisać w komentarzu, co uważacie, że jest większym scamem. To, co zaraz zobaczycie, czy ten pendrive z dyskiem. Ale dobra, przejdźmy do tej rzeczy. Co to jest? Powerbank. I ten powerbank jest niesamowity. Dlaczego jest niesamowity? Pewnie zapyta. Bo ma dwieście tysięcy miliamperogodzin. dwieście tysięcy, rozumiesz? To jest, człowieku, mózg rozwalony, nie? W sensie serio. Jak zapytałem A I, czy jest to w ogóle możliwe, on mi powiedział, że taki powerbank ważyłby od trzech do pięciu kilo i by był na pewno większy niż to. Ale dobra, przejdźmy, jak to w ogóle wygląda, jakiej to jest wielkości, bo w końcu to ma dwieście tysięcy miliamperogodzin. Człowieku, nie wiem ile iPhone ma pojemności baterii, ale strzelam. cztery do pięciu koła, może tak nie być, bo mówię, nie, nie, nie wiem. Ten powerbank powinien go przynajmniej, przynajmniej pięćdziesiąt razy naładować. Bez kitu. sto dwadzieścia watów, proszę państwa, i mamy tutaj super fast charge powerbank. Okej, zdejmę sobie folikę. Teraz jakby najważniejsza kwestia. Ja wiem, że to jest scam, bo to jest oczywisty scam. Myślę, że jak już ci mówię, że mam powerbanka w ręce, który ma dwieście tysięcy miliamperogodzin, Że to tyle nie ma i nie ma szansy, żeby miało, bo to jest po prostu za małe. Więc uwaga, mam tutaj na porównanie mojego prywatnego powerbanka, który przeżył swoje, ale jest naprawdę dobrym powerbankiem. Ma dziesięć tysięcy megaamperogodzin, ma szybkie ładowanie, wszystkie te inne bajery. Kosztował coś koło stówki, może sto trzydzieści, coś takiego, nie? Ten kosztował niecałe sześćdziesiąt złotych i ma być lepszy niż ten. Dlaczego zapytasz? Bo mamy tutaj napisane, że ma on, słuchajcie, dwieście tysięcy miliamperogodzin. To jest nierealne. Ale no dobra, skoro wiemy, że to jest nierealne, bo już tyle razy to powiedziałem, to jak, Marcin, sprawdzisz, ile on ma rzeczywiście pojemności? I tu się zaczynają schody, bo generalnie chciałem przeprowadzić taki test, zresztą jak sami widzicie, no z tymi pamięciami też robiłem jakieś tam różne rzeczy, więc to nie byłby dla mnie problem, aczkolwiek nie przyszedł mi miernik U S B, przez co nie jestem w stanie pomierzyć tego powerbanka, ale nie muszę nawet mierzyć, bo wydaje mi się, że może mieć on od pięciu do dwudziestu tysięcy. W sensie, jak sobie rozkminiałem, jak wygląda ilustracja na aukcji tego powerbanka, to tam macie zaznaczone dwadzieścia na czerwono, co by mogło sugerować, że jest to dwadzieścia tysięcy miliamperogodzin, ale nadal cena, bo jest to dosyć tani powerbank, więc wydaje mi się, że ma tej mocy znacznie mniej. Nie traćmy na to czasu, przejdźmy do ostatniej rzeczy, którą mogliście widzieć już w poprzednim filmie, ale podróby i scam to wiecie, postanowiłem, że tu dodam. A jest to, moi drodzy, podróba iPhone'a. Tak, to jest ten iPhone, którego kupiłem, żeby zainstalować yy, na nim wirusy. I wtedy mówiłem, że nie za bardzo wiem, do czego go kupiłem. No właśnie ja go kupiłem z myślą o tym filmie, ale tamten wyszedł yy, szybciej, bo po prostu zgadzało mi się to kontentowo, nie? Więc no jak sami widzicie, to jest iPhone szesnaście Pro Max. Zapłaciłem za niego trzysta złotych w zaokrągleniu, bo tam dwieście osiemdziesiąt coś. No i co? No i tak on się prezentuje. Po włączeniu, jak sami możecie zauważyć, mamy normalnie tapetę z iPhone'a, ale jest to Android z nakładką, po prostu, ale <laughs> wygląda to naprawdę zabawnie. Zobaczcie na samo menu, nie? Imituje iPhone'a, ale jest Androidem. Najlepszym faktem w tym telefonie jest wyspa. Jak się przyjrzycie, to mogę zablokować i ta wyspa zostaje w jednym miejscu. Wiecie dlaczego? Bo ta wyspa nie jest dynamiczna i nie jest software'owa, tylko jest to, słuchajcie, po prostu w ekranie. Ja nie wiem, czy to będzie dobrze widać, chyba widać. O, to jest to samo, co obramówka ekranu, jakby ta czarna, nie? Tego jest zrobiona ta wyspa. Ale no nie powiem, bo dobrze imituje iPhone'a, bo z daleka nie ma szans, że ktoś powie, że nie mamy iPhone'a, tylko wiadomo, no skapnie się, bo tutaj nie ma, słuchajcie, logówki Apple jak w zasadzie przy wszystkich produktach, które były podrobione. Chociaż nie, bo w portfelu była. Więc no tutaj to była taka ciekawostka. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o tym telefonie, to zapraszam na film, gdzie zainstalowałem na niego wirusy. A więc moi drodzy, to są wszystkie produkty z dzisiejszego odcinka. Powiem wam szczerze, naprawdę przednio się bawiłem i przy zamawianiu, przy obczajaniu i w ogóle mega zarąbiste. Chciałbym nagrywać takich filmów więcej, ale żeby takie filmy były realizowane, musicie tutaj zostawiać łapy w górę oraz subskrybować ten kanał, żeby takiego filmu nie przegapić. Ja byłem Marcin i widzimy się już wkrótce. Elo.